Droga duszo, dziś anioły przynoszą bardzo ważną wiadomość dla ciebie. Jeśli teraz słuchasz tej wiadomości, wiedz, że Wszechświat chce się z tobą skomunikować, otwierając twoje oczy na coś o wiele większego. Może już zastanawiałeś się, dlaczego ta osoba przestała patrzeć na ciebie. Może to wydawać się czymś prostym, ale za tym zachowaniem kryje się głęboki i duchowy powód. Może zauważyłeś, że ta osoba unika twojego wzroku, odwraca wzrok, gdy się zbliżasz. To nie jest z powodu braku zainteresowania, wręcz przeciwnie, dzieje się coś znacznie silniejszego wewnątrz niej. Będziesz zaskoczony, gdy dowiesz się prawdziwego powodu tego zachowania. Zostań do końca tego filmu, ponieważ ta wiadomość od aniołów może zmienić sposób, w jaki postrzegasz to, co dzieje się wokół ciebie. Zasubskrybuj kanał, włącz dzwoneczek i daj łapkę w górę, aby więcej osób mogło codziennie otrzymywać słowo pociechy i pokoju duchowego. Teraz zrozummy głębiej, co dzieje się z tą osobą i jak anioły chcą, abyś zobaczył tę sytuację w nowym świetle. Często, gdy ktoś unika patrzenia nam w oczy, może się wydawać, że nas ignoruje, ale prawda jest zupełnie inna. Ta osoba może przeżywać coś bardzo osobistego, coś, co czuje, ale nie potrafi wyrazić. Może czuć coś silnego i intensywnego do ciebie, ale nie wie, jak to sobie poukładać, więc zaczyna się od ciebie oddalać, nie chcąc tego robić. Wpisz w komentarzach „akceptuję tę wiadomość od aniołów”, aby wzmocnić tę energię i przyciągnąć więcej światła do swojego życia. Anioły uczą nas, że często to, co wydaje się negatywnym zachowaniem, tak naprawdę jest odbiciem głębokich i prawdziwych uczuć, które są tłumione. Osoba, która unika twojego wzroku, nie odrzuca cię, ale próbuje chronić się przed uczuciem tak silnym, że nie potrafi sobie z tym poradzić. Ignorując kontakt wzrokowy, stara się utrzymać kontrolę nad sytuacją, ale w środku to, co czuje, zaczyna ją przepełniać. Każdy gest, każdy ruch tej osoby wokół ciebie jest kierowany przez coś znacznie silniejszego, niż ona sama może teraz zrozumieć. Ona nie wie, jak powiedzieć ci, co czuje, więc co robi. Unika patrzenia ci w oczy, ponieważ oczy są bramą do duszy.
A patrząc na ciebie, staje się wrażliwa, wystawiona na działanie emocji, których boi się ujawniać. To nie jest tak, że nie chce być blisko, wręcz przeciwnie, to właśnie strach przed oddaniem się tym uczuciom sprawia, że się oddala. Jeśli czujesz, że ta wiadomość może pomóc innym, udostępnij ten film, polub go i zasubskrybuj, aby więcej serc mogło być dotkniętych i błogosławionych codziennie. Więc, droga duszo, bądź nadal tym światłem, którym jesteś. Bądź światłem, które promieniuje miłością, pokojem i współczuciem, ponieważ w twoim życiu i w życiu tej osoby dzieje się coś znacznie większego. Anioły czekają tylko na odpowiedni moment, by ujawnić ci odpowiedzi. A do tego czasu ufaj temu procesowi i wiedz, że wszystko, co się dzieje, jest dla twojego dobra. Dziś otrzymałeś ważną wiadomość, coś, co może zmienić sposób, w jaki postrzegasz ludzi wokół ciebie. Nigdy nie lekceważ mocy duchowego połączenia, ponieważ anioły są zawsze z nami, prowadząc nas i chroniąc. Opiekują się tobą, nawet wtedy, gdy tego nie zauważasz. Wpisz w komentarzach „przyjmuję uzdrowienie od aniołów” i pozwól, aby ta energia uzdrowienia przepłynęła przez twoje życie, przekształcając każdą sytuację, która potrzebuje światła. Anioły chcą, abyś pamiętał, że nie wszystko, co dzieje się w twoim życiu, jest przypadkowe. Często to, co na początku wydaje się przypadkowe, jest częścią większego planu, planu, który jest doskonale zaplanowany przez Wszechświat. Być może ta osoba, która unika twojego wzroku, to ktoś, kto przechodzi przez wewnętrzną przemianę. Może nie jest gotowa na to, by otworzyć swoje serce, ale to, co czuje, jest prawdziwe. Patrząc na to wszystko z szerszej perspektywy, zaczynasz dostrzegać, jak wiele osób, które spotykasz, również przeżywa swoje własne trudności. Ich zachowania mogą być wynikiem lęku, niepewności lub po prostu tego, że nie wiedzą, jak otworzyć się na innych. Twoja obecność w ich życiu jest kluczowa. Jako ktoś, kto ma taką moc przyciągania, masz zdolność, by pomóc im w tej drodze, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Dzięki tej obecności, która wkrótce będzie dostrzegana przez osoby, które unikały ciebie, możesz stać się dla nich inspiracją. Dzięki twojemu wewnętrznemu światłu będą w końcu gotowi, by spojrzeć na ciebie bez lęku. Twoja miłość, twoja obecność, twoje światło rozświetlają najciemniejsze zakamarki ich duszy.
Otwórz serce na tę siłę, którą masz, i zrozum, że twoje działania mają większy wpływ na innych, niż możesz to sobie wyobrazić. Pamiętaj, by podzielić się tą wiadomością, by pomóc innym w ich duchowej podróży. Anioły pokazują ci, że twoja rola w tym świecie jest nieoceniona. Z każdym dniem, z każdym krokiem, który podejmujesz, rozprzestrzeniasz miłość i pokój. Nawet wtedy, gdy nie widzisz tego bezpośrednio, twoja energia wpływa na życie innych ludzi, przemieniając ich od wewnątrz. Nie musisz robić niczego spektakularnego, aby być tym, kim jesteś. Twoje istnienie jest wystarczające. Każda osoba, która przyciąga twoją uwagę w ten sposób, może właśnie przechodzić przez duchową drogę, którą ty już przeszedłeś. Może próbują zrozumieć, co naprawdę czują, próbują sobie poradzić z emocjami, które nie potrafią wyrazić, ale to właśnie twoja obecność pomoże im przez to przejść. Może, podobnie jak ty, czują się zagubieni, ale twoja energia jest tym, czego potrzebują, by poczuć się bardziej pewnie. A teraz, droga duszo, chociaż ta osoba może unikać twojego wzroku, nie oznacza to, że nie zauważa twojej obecności. Każdy jej gest, każda próba ukrycia swoich emocji, to odpowiedź na coś, co w niej budzi twoja energia. Może to nie jest łatwe do zrozumienia, ale twoje światło ma moc przemiany nie tylko twojego życia, ale i życia innych. Przez twoją miłość, pokój i zrozumienie wkrótce dostrzegą prawdziwą naturę twojego bytu. Zakończmy tę podróż, zostawiając komentarz „Zgodzę się na uzdrowienie i transformację”, aby wzmocnić tę energię w twoim życiu. Niech ta energia płynie do ciebie i niech anioły nadal prowadzą cię na drodze ku prawdziwemu spełnieniu. Wszystko, czego doświadczasz, jest częścią planu, który ma na celu twoje duchowe wzrastanie i wyzwolenie. Dziękujemy, że jesteś częścią tej podróży. Niech pokój i błogosławieństwo aniołów będą z tobą zawsze. Amen.